Cześć, to Marek. Tylko przypominam, w nowym pakiecie powitalnym od fuksiarz.pl możesz zyskać nawet do 1060 zł. 1000 zł jako zwrot w gotówce za pierwszy kupon za kwotę nie mniejszą niż 50 zł, freebet w wysokości 50 zł, gdy pierwszy kupon zostanie postawiony w aplikacji i freebet w wysokości 10 zł za w pełni zweryfikowane konto gracza. Szczegóły i pełną ofertę znajdziesz w markowym linku w opisie. Graj ostrożnie i rozważnie. Klikaj i się rejestruj. Ciuła jak Mareczek.
Dobry wieczór. Spod hotelu Double Penetration by Tree w Warszawie wita Państwa Daria Ladacznica-Kabałka. Za chwilę rozpocznie się tu gala z okazji 105. rocznicy związku. Patetyzm, hipokryzja, wybujałe ego w oparach drogiego alkoholu. To wszystko już można wyczuć jeszcze przed wejściem na salę, a przecież nie przyjechał jeszcze Mateusz Borek. Podobno ma być szef UEFA Aleksander Czeferin. Podobno ma być wiceszef UEFA Zbigniew Boniek. Podobno ma być pan prezydent Andrzej Duda, czyli ludzie, którzy są lub powinni być poszukiwani przez prokuratorów. Wcześniej przeprowadziłam serię krótkich wywiadów z zaproszonymi gośćmi. Czesio został zaproszony, więc Czesio przyjechał, pomimo że Czesio czuje się nadal mocno urażony. Tym, że pana zwolniono? Nie. Czesio czytał menu. Same jakieś wegetariańskie gówna mają dawać. Rozumie pani? Najpierw mnie zatrudniają do repentacji, wuja ma wynicki z repentacją, później mnie wywalają z repentacji, a teraz znów mnie zapraszają. Boniek top? Przesrane.
<laughs> Ja to kurna szczytuję się, no kurna normalnie.
W sensie, że zaszczycony.
<laughs> Nie, <laughs> szczytuję kurna.
Teraz?
<laughs> No, normalnie.
Oho, chyba widzę selekcjonera Michała Probierza. Golfiarz! Ho!
Co jest? Probierz się śpieszy.
Do zwolnienia?
Co?
Panie Michale, dziś gala z okazji 105. rocznicy powstania związku. Zaproszonych zostało wielu ludzi zasłużonych dla polskiej piłki, a tu taka niespodzianka.
Jaka?
No pan, że pan tutaj. Mhm.
Nieśmieszne.
To jest też uroczystość, gdzie zostaną wręczone pamiątkowe medale z okazji 50. rocznicy zdobycia medalu na Mistrzostwach Świata w 1974 roku w RFN.
Ja.
Pan nie dostanie.
Probierz przecież wtedy nie grał.
Dziś też nie bardzo idzie.
Probierz jest pewny, że idziemy w dobrym kierunku.
No i tak to już jest. Jak państwo widzą, sporo ludzi spoza piłki, sporo ludzi z urojeniami.
Eee.
Gol, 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 prezes zajebisty, gol, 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 Związek jest mu bliski. Gol, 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 golfiarz ściska kity. Gol, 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 stawiam na kobity.
Marek!
Tak, panie prezesie?
Gdzie się szlajasz?
Miałem wypatrywać pierwszego, jak będzie podjeżdżał.
A tak, prezydenta chcę osobiście powitać przed wejściem.
Czeferin już jest.
Pokazałeś mu bufecik?
Rzucił się, jak ksiądz na kopertę w kolędzie.
Nie na żarty.
A zardzewiałe dziecię z Rzymu jest?
Jest.
W kajdankach?
Chyba nie.
Giorno, prezes.
Jezus, Zibi, jak ja się cieszę widzieć cię takiego na wolności.
Spokojnie. Wszystko
Wyjdzie?
się okaże. A czemu 105. rocznica?
A czemu nie?
Taka nierówna.
Bo setna nie wyszła.
Ja robię setną.
No właśnie.
U nas były duże gwiazdy. Prezydent UEFA.
U nas też będzie.
Pan prezydent.
U nas też będzie.
Prezydent FIFA, Gianni.
U nas też jest Gianni.
Gianni Infantino, Łysy.
No, na tego zabrakło.
Łysy kosztuje.
Z łysych mamy Marciniaka.
Za 5 lat może i wam się uda.
Panie prezesie, pan prezydent już jest.
Bonialdo, fajnie się z tobą rozmawia, ale nie fajnie. Panie prezydencie, witamy na mojej gali.
Pana prezesa?
<laughs> Naszej, oczywiście.
No, ja myślę, Daniel wam trochę tam posmarował z instrybutora.
A tak, tak, Daniel spoko gość.
Bardzo fajnie.
Daniel?
Obajtek.
Orlen.
Obłuda?
Marek.
Myślałem, że wymyślamy słowa na O.
Panie prezydencie, zapraszamy do stolika tuż obok prezydenta Czeferina.
Kogo?
Prezydent UEFA.
UEFA? Panie prezesie, ja mam wielki szacunek dla każdego człowieka, niezależnie od tego, jakie są jego preferencje seksualne.
Co?
UEFA to ta ideologia?
W sumie to trochę pasuje.
Prowadź pan. Towarzyszki i towarzysze, w imieniu Polskiego Związku Piłki Nożnej z najwyższym i głębokim poczuciem historycznego obowiązku witamy na uroczystej gali. Niczym wzorowy przodownik pracy nieugięcie budował fundamenty naszej narodowej dumy. Dzięki wysiłkowi niezlicznych pokoleń piłkarzy, trenerów i działaczy nasz związek stał się prawdziwą latarnią na międzynarodowych wodach futbolu. Ten wieczór stanie się symbolicznym pomnikiem naszych osiągnięć i wyrazem niezachwianej wiary w siłę polskiej wspólnoty. Niech żyje polska piłka nożna! Niech żyje PZPN! Niech żyje futbolowa wspólnota bratnich narodów!
A teraz prosto z naszego przepastnego budżetu występ muzyczny. Zenon Kartoniuk, ojciec swojego syna.
Polska piłka nożna to jest ta królowa, żużel czy siatkówka, to się przy niej chowa. Polska piłka nożna, jak to prezes rzecze, my jesteśmy wielcy na 105-lecie. Prezes Cezary, szef co zna ten rytm, futbol i muzyka, ma się ten wrodzony spryt. On rozwija futbol, kibic jest już w niebie, związek to drużyna, co nigdy nie przejebie. Gol, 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 prezes zajebisty, gol, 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 związek jest mu bliski. Gol, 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 golfiarz ściska kity, gol, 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 stawiam na kobity. Gol, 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 prezes zajebisty, gol, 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 związek jest mu bliski. Gol, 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 golfiarz ściska kity, gol, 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 stawiam na kobity.
Aż się łezka wokół zakręciła. A teraz moment, na który właściwie nikt nie czekał, czyli wręczenie pamiątkowych medali uczestnikom drużyny z 1974 roku, a przynajmniej tym, co jeszcze żyją. W imieniu drużyny dwa słowa zabierze bramkarz Jan Tomaszewski. Drodzy zebrani, musimy powiedzieć sobie to raz dobitnie. Jasno i na zawsze. Pierdolona patologia. To skandal. Po tylu latach wstydu nie macie. Jak możecie?
Czemu?
Ja się pytam, kto go tu wpuścił?
Już widzę te tytuły prosto z generatora.
Jakie?
Jan Tomaszewski nie gryzie się w język. Po kompromitacji. To skandal. Mocne słowa legendy.
Jebać. Czym się to przykryje?
Może kobietami?
Ciekawy pomysł.
Nie, nasze podobno dziś grają.
Co grają?
Baraż o awans na Mistrzostwa Europy.
Ciekawe.
Właśnie w tej chwili.
Życzmy je na chwilkę na Telebima.
Chwilka.
Grabowska, był moment, że można było strzelać. Grabowska!
Wow!
Udało się.
Awansowały!
Brawo! Wspaniały sukces naszej piłki nożnej kobiet.
Wiem, to dzięki mnie.
Ha, i mnie znowu.
Najlepsze.
Jest tam ktoś od nas? Nie. Aha, no dobra. Wyłączcie już się, bo się ludzie wynudzą.
Trzeba obudzić.
Ludzie, jak obiecałem, same sukcesy. Jutro podjedziemy na lotnisko, jak nasze przylecą i się tak ładnie Pochłonimy i złożymy gratulacje.
Ogrzejemy w blasku? A.
Wspaniały sukces piłki nożnej kobiet. Nic już nie przykryje dziś tego sukcesu. Chwila, Czesio chce coś powiedzieć, bo Czesia oszukali. Mnie też oszukali. Wuja miał wynicki z repentacją. Do Czesia podszedł kelner. Czesio zamówił zrazy, a przyszło jakieś udko ze skórką. Kurką. Czesio oburzony. Z repentacją.
To nigdy nie będzie normalnie.
Gol, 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 prezes zajebisty. Gol, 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 związek jest mu bliski. Gol, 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 golfiarz ściska kity. Gol, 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 stawiam na kobity.